Partnerem programu jest LuxPav. To producent wysokiej jakości paneli ogrodzeniowych zabezpieczonych podwójną powłoką antykorozyjną. Jeśli poszukujesz trwałego i estetycznego, a zarazem ekonomicznego ogrodzenia, to zapraszamy do zapoznania się z naszą ofertą. Nie czekaj. Najniższe ceny w regionie.
We wtorkowe popołudnie Biblioteka Publiczna Miasta i Gminy Końskie zainaugurowała nowy cykl spotkań pod nazwą Wtorki z historią najnowszą, realizowany wspólnie z Delegaturą Instytutu Pamięci Narodowej w Kielcach. Pierwsze wydarzenie poświęcone było Armii Krajowej oraz Polskiemu Państwu Podziemnemu na Kielecczyźnie i zgromadziło liczne grono mieszkańców zainteresowanych najnowszą historią regionu. Spotkanie miało formę wykładu, podczas którego przedstawiciel kieleckiej delegatury I P N Paweł Żołądek przybliżył działalność struktur konspiracyjnych na terenie Kielecczyzny w czasie drugiej wojny światowej. Uczestnicy mogli poznać zarówno tło historyczne funkcjonowania Armii Krajowej, jak i konkretne przykłady działań podejmowanych przez żołnierzy podziemia na lokalnym terenie. Wydarzenie wpisywało się w ideę cyklu, którego celem jest popularyzacja wiedzy o najważniejszych wydarzeniach z dziejów Polski dwudziestego wieku. Ważnym elementem wtorkowego popołudnia było także przekazanie władzom miasta kronik oraz pamiętników żołnierza Armii Krajowej Sylweriusza Jaworskiego pseudonim Strzemię przez regionalistę Marka Kozerawskiego. Rodzinne pamiątki przekazane przez bliskich bohatera wzbogacą lokalne zbiory i staną się cennym źródłem do badań nad historią regionu oraz losami żołnierzy podziemia. Spotkaniu towarzyszyła również wystawa Armia Krajowa przygotowana przez I P N i udostępniona w holu biblioteki. Wtorki z historią najnowszą to cykl zaplanowany od lutego do czerwca, w ramach którego w Bibliotece Publicznej Miasta i Gminy Końskie odbywać się będą kolejne spotkania, wykłady i wydarzenia edukacyjne poświęcone historii dwudziestego wieku. Pierwsze z nich pokazało, że inicjatywa spotkała się z dużym zainteresowaniem osób w każdym wieku.